Witam serdecznie Państwa, serdecznie, jestem Tajemny Raper. W dzisiejszym odcinku 100 najpiękniejszych budowli świata opowiem Wam już o pałacu idealnym, który się zajmuje w Francji. Wiem, krew mi leci nosa, bo przesadziłem hardcorem tym, co wykonywałem. Właśnie się stawia ten oraz film. Więc już nie gadajmy o tym. Porozmawiajmy lepiej o pałacu idealnym, którym w dzisiejszym odcinku będzie. Więc tak. Twórcą tej prawdziwej budowli, znajdującej się w niewielkiej miejscowości Hautevert w regionie Rotan Alpy, był miejscowy listonosz Ferdynand Hewal. Budowę swego wymarzonego domu rozpoczął, wiem, że to jest trudne, rozpoczął w 1866 roku. O kurczę, źle zamknąłem kole, dobra. I kontynuował przez kolejne 33 lata, a jego budulec służyły mu osobiście zbierane kamienie. Fantazyjny zamek reprezentuje najróżniejsze style, wszystkie łączy skłonność do orgatyki. Całość zdradza fascynującą twórcy barokiem, arabski zdobieniami oraz hinduską rzeźbą sakralną. Hewal stworzył jeszcze jedną budowę. Własne muzeum wybudowane na miejscowym cmentarzu. Jego dzieła zyskały uznane Picassa i Bretona. Od 1969 roku Pałac Idealny jako wyjątkowy przykład prymitywizmu ma status zabytku. Więc co tutaj mogę jeszcze wam powiedzieć? Pałac idealny. Taki fajny pałac. Jak widać tu na obrazku.
Tu właśnie na obrazku go widać. Dobra, kończę lepiej, bo muszę zatamować krwawienie z nosa, bo jak w początku filmu mówiłem wam, przesadziłem dzisiaj z hardcorem. Więc zobaczenia Państwu. Pamiętajcie, dajcie łapeczkę w górę, dajcie suba i zobaczymy się w kolejnym odcinku 100 najpiękniejszych budowli świata lub na hardkorze lub na innym moim filmie.